Moi drodzy, zwracam się z taką bardzo serdeczną prośbą. Chodzi o tatuaże. Dzisiaj jest ogromne spustoszenie i zamieszanie w związku z tatuażami. Niektórzy mówią, że tatuaże nie mają żadnego wpływu na nasze życie. Moje doświadczenie w pracy kapłańskiej e, pokazuje, że tatuaże mają ogromny wpływ duchowy na życie człowieka. Spotykam się z ludźmi, bardzo często są to pary, które przez całe lata nie mogą zajść w ciążę, nie mogą mieć dzieci. Moje pierwsze pytanie, które do nich kieruję, to jest pytanie o to, czy rzeczywiście ich ciała nie są potatuowane, czy wytatuowane. Spytacie dlaczego. Pamiętam przed laty, jak ojciec Maniakal, James, mówił o tatuażach jako bardzo konkretnej furtce i otwieraniu się na zło. I ktoś może to zakwestionować, powiedzieć, że no tak, jeśli ja tatuuję e, głowę Pana Jezusa albo Matki Bożej, to, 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 to nie tak, to przecież to na chwałę Bożą czynię. No Słowo Boże mówi nam, że w ogóle mamy nie nacinać ciała w żaden sposób, ani na ciele umieszczać znaków tatuażu. W Księdze Kapłańskiej w rozdziale dziewiętnastym, wersecie dwudziestym ósmym. Moje doświadczenie jest takie, że musiałem jako ksiądz, chciałem jako ksiądz związywać tę moc tych tatuaży i efekt był też taki, że wiele par, które przez całe lata nie mogły mieć dzieci, pierwszym owocem takiej modlitwy było to, że poczynało się życie. Więc to jest moje osobiste doświadczenie i ja pragnę po prostu prosić was, nie tatuujcie się, niezależnie od tego, ktokolwiek mówi inaczej, ponieważ różni ludzie, także duchowni, mówią zupełnie inne rzeczy. To jest moje doświadczenie i serdeczna prośba.